Halo, halo, cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale ProGress 71 z tej strony. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować bitewkę na STB-1, czyli na japońskim top tierze, jeśli chodzi o medy. Sponsorem bitewki jest kolega i Draconis z klanu Fame. A jak Fame, to wiadomo, że będzie super ekstra bitewka. Bitwa standardowa, mapa kopalnie. Bardzo malutka mapka, także szybko jesteśmy w stanie dojechać na miejscóweczkę, tam gdzie po prostu pojazdy będą przejeżdżać. A naszą pierwszą ofiarą była, no można było się nie spodziewać tego, artyleria. Złapaliśmy ją na przejeździe, dwa strzały, bum, nie ma obiekta 261, pojazdu, który mógłby napsuć tutaj dużo w tej bitwie. Tego się już nie przekonamy, gdyż kolega jest prawdopodobnie w tym momencie podczas wyboru kolejnego pojazdu do bitwy. Strzelamy teraz w Jagdpanzera, strzeliliśmy wcześniej w E3, ale bezskutecznie. Troszeczkę tutaj po zmianach, jakie dopadły STB-1, nasze działko jest troszeczkę takie niecelne, no ale nie można mieć wszystkiego. Wyspotowaliśmy Lodowiksona, strzelamy go, dostał. On nas nie wyświecił, więc jest fajnie. No takie strzelanie takie troszeczkę średnie, no ale ten pojazd tak do snajpienia średnio się, na takie dalekie odległości się średnio nadaje, no z tego względu, no, że ta celność jest naprawdę bardzo kiepska. No takie średnie odległości, jak teraz walczymy z tym obiektem 430U, no to jak najbardziej jest spoko, no ale na dalsze odległości jest kiepściusio. Nie wiem, co sobie myślał ten obiekt 430U, no ale też już grzeje ławę rezerwowych i jest w trakcie wyboru kolejnego pojazdu do bitwy. No, bez sensu pojechał kompletnie otwartym terenem, dał się wystrzelać za darmo. Tak nie gramy. 4 do 3 w tym momencie na naszym koncie jest widocznych 2362 uszkodzenia. No to działko jest słabe, jest mega kiepskie. No ale teraz w końcu nam się udało ustrzelić T100 LT. Powiem tak, STB-1 dostał buffa do wieży, naprawdę ma mocno opancerzoną tą wieżę. Jeszcze ma dodatkowo hydrauliczne zawieszenie, więc jesteśmy w stanie zająć miejscóweczki, których wcześniej przed tymi zmianami nie mogliśmy sobie zająć. W ten sposób możemy po prostu walczyć, że gramy na opuszczanie wieży po prostu. Opuszczanie lufy. I po prostu możemy postrzelać sobie, zająć lepsze miejsca.
Pokazując tylko tą dobrze opancerzoną i obłą, dobrze skantowaną wieżę. Przed nami jest Batchat 25T, 10 poziom. Średni Francuz z tych właśnie nieopancerzonych, bo jak wiemy, mamy teraz jeszcze 30B, który tą wieżę ma troszeczkę mocniejszą, też po zmianach. Też może się na kanale niedługo znajdzie tamten pojazd, więc porównamy sobie Batchata i 30B. Na tę chwilę mamy 7 do 6, widocznych mamy 3449 uszkodzeń i jednego fraga. Zmieniamy teraz flankę, jedziemy na prawą stronę. Zobaczymy, czy uda nam się jeszcze dopaść tego T100LT, a później będziemy starać się tam w lewym dolnym rogu mapy stanąć, żeby coś tam na wieży może zagrać, może te lodówki tam się uda trafić, może Leoparda STB i tak dalej, i tak dalej. O, mamy spota, więc T100LT gdzieś tutaj przed nami właśnie się schował. Mądra gra tego T100LT. Nie stoi w miejscu, nie strzela, bo nie ma szans na taką wymianę damage'u z STB. Teraz bohater naszej bitwy podjeżdża pod miejsce, w którym ostatnio był widziany T100LT i będziemy się z nim strzelać. Już na pewno stamtąd nie wyjedzie z tego względu, że jest pilnowany przez Udesa oraz naszego T100LT. Jest po naszej lewej stronie i zaraz zostanie wystrzelany, proszę bardzo. I no, rykoszet też ma taki trollowy pancerz ten 100 LT. Na papierze w ogóle tamtego pancerza nie ma, no ale kąty robią swoje. Proszę bardzo, jeden strzał i drugi strzał. T100 LT zasila nasze konto fragów. Mamy już ich dwa na koncie damage'u, mamy 4,5 tysiąca ponad uszkodzeń widocznych. Teraz strzelamy się za Leopardem. Tutaj trochę bohater naszej bitwy dosyć pochopnie strzela, nie skupia do końca tego swojego celownika, a co za tym idzie, strzały są dosyć kartoflane, no i nie wchodzą. No a nie jest to niestety radzieckie działo, więc na takie strzały nie możemy sobie tutaj pozwolić. A widzimy teraz przed nami jest E3, którą została zgąskowana. No i widzimy, że po prostu kolega na E3 Nie ma załogi wyszkolonej pod naprawę, a jak mówiłem już w poprzednich filmach, jeśli mamy czołg ciężki lub jakiś tedek bezwieżowy, no to konieczna jest naprawa na każdym załogancie, gdyż po prostu naprawimy się w bardzo szybkim czasie, takie 4 sekundy, a nie tak jak tutaj ten E3 kilkanaście. Także został wystrzelany i też już wybiera inny pojazd. Przed nami jest obiekt 268, który wystrzelił, jest teraz bezbronny. Oddaliśmy w niego pierwszy strzał, za chwilę poleci drugi. Tak, proszę bardzo. Tam jeszcze dalej jest lodówka. Mamy strzał numer 3. Strzeliliśmy mu w garnuszek. Nie, ten 268 powinien już wyjechać tutaj na nas. No ale tego nie uczynił. Na nasze szczęście. Widzimy teraz lodówkę. 268 dalej zwleka. Widzi, że strzeliliśmy, powinien wyjechać nas, chociaż ten ostatni strzał oddać. W tej bitwie podnieść sobie statystyki za tą bitewkę, no ale tego nie uczynił. My go właśnie wykończyliśmy, mamy 3 fragi na koncie. 7277 uszkodzeń widocznych. Lodówka właśnie tutaj jest teraz rozstrzeliwana. Czwarty frag. Jak pancer zakończył życie naszego Testo LT. Bijemy teraz łatwiejszy cel z tych dwóch, które mamy przed sobą, czyli lodówkę. Obok jest jak pancer. Jesteśmy przeładowani na HE-kach, więc lodówka to będzie ładnie wchodzić, gdyż lodówka nie ma pancerza. I ostatni HEK zostanie wystrzelony w kogo? W STB, w jak pancera czy w lodówkę? No najfajniej by było właśnie w lodówkę, no ale chyba nie wystrzelimy w niego. Strzeliliśmy w STB. Zostało już nam tylko 10 hitów. Przed nami jest jak pancer, nie chcemy dostać od niego, gdyż może nas po prostu zabić jednym strzałem i będzie koniec gry. Ale właśnie na nas wyjeżdża. Dobrze, że jest taki nieruchawy i nas nie zakończy. Teraz my go troszeczkę objechaliśmy i za darmo sobie go bijemy. Jak pancer ucieka do STB-ka z myślą, że STB mu pomoże i nas rozstrzela, gdyż ma nas na jeden strzał. Ale nie popełniamy tego błędu, nie jesteśmy pazerni na ten damage. I chowamy się za skałami. Lodówka właśnie podjeżdża, zaraz będzie strzelać. Nie wiemy, gdzie jest ten STB, wiemy, gdzie jest jak pancer. Lodówka strzeliła, jak pancer jej oddał. Artyleria poprawiła. Jest STB się pojawił, jest skierowany w lodówkę. Możemy teraz wyjechać. Strzelamy. Niestety nie polosowało.
I oba STB-ki mają się na jeden strzał. Kto wygra? Właśnie wyjechał jak pancer, mamy go tyłem. Ostatnie 4 pociski u nas w magazynku. W magazynie. I 14 do 11. 4 fragi na naszym koncie. Czy będziemy mieli piątego, czy ktoś tam go zabierze? Już mamy ponad 10 tysięcy uszkodzeń na naszym koncie widocznych. Ile ich jest łącznie, zaraz zobaczymy w wynikach końcowych. Tylko jeszcze zakończy się żywot tego STB-ka. Proszę bardzo, wyjechał trochę głupio. Dobrze, że my się tam akurat patrzyliśmy. I zobaczmy teraz podsumowanie. Za bitewkę wpadła odznaka mistrzowska asa pancernego oraz medal Konfederata. Bohater dzisiejszej bitwy i Draconis zrobił 10 987 uszkodzeń, 5 fragów, co dało łącznie 1497 uszkodzeń z tabelki. Serdecznie gratuluję wyniku. 47 strzałów oddanych, 39 w cel, 31 przebić. No tutaj muszę powiedzieć, że bardzo słaba jest ta skuteczność. No po pierwsze nie było celowane do końca, po drugie kapryśne bardzo działo, więc to się dało we znaki. Było strzelane trochę z golda, trochę ze zwykłych pocisków, było parę hajków wystrzelonych, no ale dało nam się zarobić 119 905 srebrniaków. Bitewka prawie 10 minut. Bardzo chętnie wysłucham, co macie do powiedzenia na temat STB-1, czy macie go w garażu. Powiedzcie mi, jaka jest do niego linia, czy jest ciężka, czy ciężko się doczłapać do tego pojazdu, gdyż mnie to czeka, będę niedługo ją robić sam. Na tę chwilę się z Wami żegnam, do usłyszenia oraz do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.